Panie i panowie, a przed nami trzyrundowy pojedynek w kategorii Open. Do narożnika niebieskiego zapraszam zawodnika z klubu M M A Łobez. Przed państwem Mirosław Adamow.
Po raz pierwszy w M M A zobaczymy Mirosława Adamowa, a zawodnika reprezentującego klub M M A Łobez. O sto trzynaście kilogramów, także słuszna waga jak na kategorię ciężką. Tylko zobaczymy, czy oprócz tych kilogramów Mirosław Adamow wniesie również ciężkie ciosy, czy bardzo solidny parter. Rywalem, no właśnie. Myślę, że to jest czas, aby troszeczkę tych wszystkich niejasności wokół dzisiejszej gali P L M M A a rozwiewać. Rywalem będzie Adam Okniński, a pierwszym tym anonsowanym miał być Rafał Niedziałkowski. Tu oczywiście a starcie miałby więcej sensu, a teraz a z przyczyn nieustalonych Rafał Niedziałkowski nie przyjechał na ważenie. No i Adam Okniński, który miał być dzisiaj sędzią tego, tej gali, zdecydował się, że może wejść do klatki.
Mirosław
Jest w formie, miał okazję trenować się niedawno przez kilka tygodni razem zresztą z Krzyśkiem Jotko w Three Star Gym.
Do narożnika czerwonego zapraszam zawodnika z grupy Poland Top Team. Panie i panowie, przed państwem Adam Okniński.
No i właśnie wspomniany Adam Okniński w drodze do klatki. Wziął walkę tak naprawdę na kilka godzin przed, przed galą, ale tak jak wspomniałem, gwarantuję, że jest w formie. Kilka tygodni spędzonych w Three Star Gym w Kanadzie, a gdzie z takimi zawodnikami jak Georges Saint Pierre czy Rory McDonald i cała naprawdę masa fenomenalnych zawodników światowego M M A, a mógł tam szlifować swoje umiejętności. Także zobaczymy, jak będzie prezentował się w klatce za chwilkę Adam Okniński. Tym bardziej, że to jest pojedynek po tej walce z P L M M A dwadzieścia trzy, ostatniej walce, a z Łukaszem Klingerem. Tamten pojedynek przegrany przez T K O w drugiej rundzie.
A Mirosław Adamow, rywal dzisiejszy Adama Oknińskiego, oczywiście jest wielką, wielką niewiadomą chyba dla a wszystkich kibiców polskiego M M A. Poczekamy. Razem z Adamem ten pan po lewej to oczywiście Mirosław Okniński, twórca sukcesu profesjonalnej ligi M M A, no i wielu zawodników.
Okniński. Zawodnik w narożniku niebieskim. Waży sto dwanaście kilogramów, ma sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Jest to jego debiut w zawodowym M M A. Z klubu M M A Łobez Mirosław Adamow. Zawodnik w narożniku czerwonym ma sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, waży dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów. W zawodowym M M A stoczył trzy pojedynki, z czego dwa pojedynki wygrał z grupy Poland Top Team. Ladies and gentlemen, Adam Okniński. Trzy rundy po pięć minut.
No to spora różnica warunków fizycznych na korzyść oczywiście Adama Oknińskiego. Waga po stronie Mirosława Adamowa, ale czy to wystarczy na doświadczonego Adama Oknińskiego? Może nie zawodowymi start, startami, bo widzimy ten rekord dwóch zwycięstw i jednej porażki, ale naprawdę bardzo bogate doświadczenie amatorskie.
Runda pierwsza.
Faworytem bezwzględnie Adam Okniński. Zaczynamy. I już od wysokiego kopnięcia chciał to wszystko szybko i widowiskowo rozwiązać Adam Okniński. Presja po stronie reprezentanta M M A Łobez. A musi uważać na ciężką rękę Mirosława Adamowa. A rusza z ciosami Adamow, ale teraz zapracował solidnie na nogach Adam Okniński. A chyba chce się dać wyszumieć swoim rywalowi na początku tego starcia. A liczy na dobre przygotowanie kondycyjne, ale musi uważać na takie wymiany w półdystansie, bo sto trzynaście kilogramów to naprawdę solidna masa i jest czego uderzyć. Oczywiście tak jest. Mirosława Oknińskiego będziemy słyszeć tutaj przede wszystkim. Myślę, że koszalińska publiczność będzie miała problemy, a nawet jak się wszyscy razem zbiorą, aby tutaj dopingować Mirosława Adamowa, żeby przekrzyczeć trenera i ojca Adama Oknińskiego.
A teraz trafił długim prawym prostym Okniński. Odwrotna pozycja Mirosława Adamowa na pewno jest jakąś przeszkodą, aby sobie tutaj ustalić ataki. No tym bardziej, że tak jak wspominałem, raptem kilka godzin na podjęcie decyzji miał Okniński. Ale high kick! I jeszcze ciosy w parterze kończą dzieło zniszczenia. Faworyt oczywiście był i tylko jeden, Adam Okniński. Ale trochę nam przyszło czekać na to, aż jego rywale zwali się na biały, na białą matę klatki P L M M A. No jest jakieś tam solidne rozcięcie i będą mieli teraz zarówno cutman, jak i ekipa medyczna sporo pracy, aby pozbierać i posklejać Mirosława Adamowa. Taki to jest sport niestety. A my jeszcze raz zobaczmy tą akcję, która tak naprawdę tak jest, soczyście po szczęce, prawa noga. I te ciosy w parterze, mam wrażenie, już nie były potrzebne, ale skoro sędzia nie przerywa, to trzeba bić i to też zrobił Adam Okniński. A teraz oczywiście martwimy się o zdrowie. Mirosław Adamow cały czas leży na macie klatki profesjonalnej ligi M M A. No jest sporo krwi, ale ustalmy, że
Wszystko jest pod kontrolą, proszę Państwa, spokojnie, spokojnie, brawo wielkie.
nie trzeba dużych rozcięć, aby ta krew, tym bardziej chyba tak jest z nosa, aż ciekała.
Mirek wstał, spokojnie.
Jest wszystko w porządku, podnosi rękę w górę. A Mirosław Adamow, cieszymy się, no niezbyt udany debiut, ale a walka z tak dobrym rywalem jak Adam Okniński, no jest zawsze ryzykiem dla zawodników, którzy po raz pierwszy wchodzą do klatki M M A. Czekamy zatem na oficjalne ogłoszenie werdyktu.
Proszę Państwa, i ogłosimy werdykt. Był to pojedynek w kategorii Open. Zmierzyli się w tym pojedynku w narożniku niebieskim zawodnik z klubu M M A Łobez Mirosław Adamow i w narożniku czerwonym zawodnik z grupy Poland Top Team Adam Okniński. W pierwszej minucie, pięćdziesiątej piątej sekundzie pierwszej rundy zwycięża przez K O Adam Okniński.
Okniński.
No nie napracował nam się Adam Okniński, ale czasami również bierze się takie walki, tym bardziej, że decyzja, a przypominamy o zastępstwie Rafała Niedziałkowskiego, a to decyzja sprzed kilku godzin.
Poland Top Team. I oczywiście jest z nami również pan Mirosław Skórka, który wręcza, wręcza zwycięzcy puchar. Dziękujemy bardzo i zapraszamy ponownie. I gratulujemy Adamowi.